Kilka słów o wierze. Na Twitterze i nie tylko. Często się słyszy od protestantów, od pastora Chojeckiego, że trzeba uwierzyć, trzeba zawołać, już się jest nowym stworzeniem. Pastor Chojecki szafuje bardzo często Apokalipsą trzy dwadzieścia, oto stoję u drzwi i kołaczę, jeśli kto usłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał. No i już, zbawienie w kieszeni, na wieki wieków, amen. Nieodwracalne, niez-, niezniszczalne, już jestem święty, doskonały, uświęcony przez Boga, wszystkie grzechy odpuszczone, przeszłe, przyszłe, teraźniejsze i jakiekolwiek inne. Ale zada-, pozostaje pytanie fundamentalne. Co to znaczy wierzyć? Co to znaczy wpuścić Chrystusa do serca? I tu się protestanci podniecają nowym stworzeniem, że to już jest o. Jeśli się spojrzy na wiarę i na przyjęcie Chrystusa do serca w kontekście całości nauczania Chrystusa i apostołów, to nie jest trudne zrozumieć, że wierzyć to znaczy okazać posłuszeństwo wierze. Wpuścić Chrystusa do serca to znaczy okazać posłuszeństwo Chrystusowi. Jeżeli przeczytamy sobie ostatni rozdział listu do Rzymian i ostatnie wersety, to tam jest ewidentnie rozkaz Boga, by być posłusznym wierze. Z rozkazu Boga. Wszystkie narody mają być posłuszne wierze. Rozkaz. A rozkaz to rozkaz. Posłuszeństwo wierze, czyli uwierzyć, to nie, że o, jest słodki Jezus, przyjdzie i jak pastor mówi, jest impreza. Jest impreza, tak. Na krzyż trzeba iść z Chrystusem. Trzeba być Mu posłusznym we wszystkim i w tym posłuszeństwie trwać aż do śmierci. Posłuszny Jego zasadom, posłuszny temu, czemu uczy. Posłuszeństwo wierze, posłuszeństwo Chrystusowi. To jest konsekwencja przyjęcia wiary, a nie, że ja sobie przyjmę, czyli tam zawołam formułkę i już. Pastor Chojecki głosi, że jak się weźmie formułkę, to już się jest doskonałym, oczyszczonym przed Bogiem świętym i doskonałym. A co mówi święty Paweł w liście do Filipian, trzeci rozdział? Nie sądzę o sobie samym, że już to osiągnąłem.
Nie sądzę o sobie samym, że już doszedłem do pełni nowego zmartwychwstania, do pełni zmartwychwstania. Ale biegnę, wytężam swoje siły, biegnę ku mecie, ku wyznaczonej nagrodzie. Wytężam siły. Odpowiedzcie mi z K N P, wytężacie siły ku, ku zbawieniu? Czy tkwicie w oparach absurdu, że już jesteście zbawieni, już tam siedzicie? Święty Paweł wytężał siły. Święty Paweł przeczy trochę temu, co uczy mitom pastora, że już jesteśmy święci i doskonali. A święty Paweł mówi nie. To chyba święty Paweł miałby większe prawo od pastora i od was mówić, że już jest doskonały. Nie. A jednak tego nie mówi, nie osiągnął tego. W liście do Kolosan, trzeci rozdział, co pisze do swoich wiernych? Biegnij, wy, patrzcie na to, co w górze. Wytężajcie wzrok ku temu, co w górze, zadając śmierć grzechowi w członkach waszych. I później pisze elegancko. Wytężajcie, służcie Chrystusowi jako Panu, a otrzymacie zapłatę. Dziedzictwo wiekuiste od Pana, czyli nie za darmo, jak głosi pastor. Ale otrzymanie dziedzictwa wiekuistego jest zapłatą za wierną służbę Chrystusowi. Dziedzictwo wiekuiste jest zapłatą za posłuszeństwo Chrystusowi, za posłuszeństwo wierze. No sobie przeczytacie to w liście do Kolosan w czwartym rozdziale. I tam jest jeszcze jeden fragment, który powinien was trochę otrzepnąć. Bo zaraz po tym, jak pisze o, o otrzymaniu zapłaty, zapłata, czyli się za coś należy, w tym wypadku święty Paweł ewidentnie i bardzo jasno mówi, za służbę Chrystusowi jako Panu. I w następnym wersecie mówi, bo ci, co się dopuszczają nieprawości, poniosą konsekwencje nieprawości. I dalej ciągnie w tym samym wersecie, a u Niego, czyli u Boga, nie ma względu na osoby. I w katolicyzmie tak jest. Nieważne, biskup, ksiądz proboszcz, ksiądz wikary, ochrzczony, nieochrzcz-, katolik z pierwszej, z pierwszej ławki kościoła.
Jeśli się dopuszcza nieprawości, poniesie konsekwencje nieprawości. Koloratka czy różowa piuska nie ma znaczenia przed Bogiem. A wy co? Będziecie dalej tkwić w swej wyniosłości, że macie wszystko odpuszczone? I myślicie, że jak staniecie na sądzie Bożym, a macie nieprawość na swoim koncie, to Bóg wam powie: o stary, stara, chodź tu, klepłaś formułkę w pięćdziesiątym szóstym roku, to chodź, nawet butów, trampków nie zdejmuj, bo tu pełno ludzi, chodź już. Nie. Bóg nie ma względu na osoby. Więc czy zawołałeś, czy klepłeś formułkę, czy nie klepłaś formułki, jeśli masz nieprawość na swoim koncie, to poniesiesz jej konsekwencje. Konsekwencją nieprawości nie jest zbawienie, konsekwencją nie jest nieprawości, to nie jest wejście do nieba, ale nie otrzymasz lizaka, jakiejś wyimaginowanej nagrody, tylko konsekwencja nieprawości to jest jezioro ognia, Apokalipsa dwadzieścia dwadzieścia jeden. Posłuszeństwo w wierze do końca. Pastor Chojecki w jednym ze swoich nagrań powiedział, no ale jak ktoś straci wiarę, to też pójdzie do nieba, a jak ktoś straci wiarę, to co, czyż Chrystus nie, nie wybaczył mi grzechu utraty wiary? Pycha szatańska. Pycha szatańska. Bo właśnie ci, co utracą wiarę, Apokalipsa dwadzieścia jeden, kończą w jeziorze ognia, tam są nie, nie, niewierni. Ci, którzy wiary nie dochowali. Odstępcy, dziesięć, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć Hebrajczyków, na zatracenie idą. Jezioro ognia. Czyli ci, co nie okazali posłuszeństwa Chrystusowi do końca. Ci, co nie wytrwali. Ci, co się dali zwieść światu, szatanowi, grzechowi, nieprawości. Tego zastanówcie się trochę nad tym, co to znaczy wierzyć. A nie, że o, uwierzyłem. No i co? A posłuszeństwo Chrystusowi jeszcze nie obowiązuje? We wszystkim? Przyjęcie Chrystusa do serca z Apokalipsy trzy dwadzieścia, to co? To już cię nie zobowiązuje do niczego? Żeby mieć o Chrystusa w sercu za świętego i służyć Mu wiernie jak Panu? Jak do tego podchodzicie? A jeśli zgrzeszycie, to co? Dalej myślicie, że dalej będziecie myśleć, że, że, że macie zbawienie? To mówiłem o tym w poprzednich nagraniach.
To teraz zastanówcie się nad tym, co pisze święty Jan, Paweł. Nie ma u niego względu na osoby. Więc nawet jak klepłaś formułkę, czy klepłaś formułkę, a masz nieprawość, dopuszczałaś się bezprawia, czy dopuszczałeś się bezprawia, to poniesiesz jego konsekwencje, a to jest jezioro ognia. Więc radzę wam pojednać się z Bogiem, zrobić rachunek sumienia, jak mówiłem wcześniej, i okazać posłuszeństwo Chrystusowi i walczyć, zabiegać o to, by dzień po dniu żyć w posłuszeństwie Chrystusowi, zadając śmierć temu, co grzeszne w naszych członkach. Paweł Chojecki mówi, że o, klepniesz formułkę i już jesteś nowe stworzenie, a stary człowiek przeminął, już wszystko jest nowe. Tak, jesteśmy nowym stworzeniem. Tylko w tym samym liście do Kolosan pisze, że to nowe stworzenie winno się odnawiać przez poznanie Boga. Odnawiacie się? Odnawiacie się? Czy już, a oklepłam formułkę, to już mam. To dlaczego grzeszysz, jak stary człowiek już miał przeminąć i go nie mieć, i, i go nie być? Właśnie dlatego grzeszysz, że w tobie jeszcze jest stary człowiek, skażona natura. Ale też masz łaskę uświęcającą, łaskę, dzięki której możesz okazać posłuszeństwo wierze i wytrwać w nim do końca. Jeszcze na podsumowanie, jeszcze raz powtórzę. Wierzyć to znaczy być posłusznym w wierze. Przyjąć Chrystusa do serca z Apokalipsy trzy dwadzieścia, to znaczy przyjąć Go i okazać Mu pełne posłuszeństwo jako Panu. A nie, że o, ja sobie przyjmę i mam imprezkę. Imprezkę będziesz miał w niebie. Tu będzie krzyż. Tu będzie walka. Tu będzie zdobywanie. A nie imprezka. Imprezka będzie zapłatą za wierność. Na razie.